Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight.
Dzień dobry. Dzisiaj się zajmiemy obiektywnie, subiektywnie Minecraftem. Otóż to jest najlepsza gra według mnie. <laughs> Można robić wszystko. Aktualnie gram na serwerze z moją ukochaną <laughs> ekipą, że tak powiem. I to jest wersja 1.9 Reload 4 bodajże. Minecrafta mam też oryginalnego. Też się nazywa konto matipswir. Ale mniejsza o to. Gramy tutaj i się bawimy. O co chodzi w Minecrafcie? Ogólnie o to, żeby przetrwać. Ja gram od wersji 1.3 bodajże. No tak, 3. Z tą ekipą gram wow, od wersji 1.4. Bodajże, co jest tutaj na serwerze. Mieliśmy już nie jeden serwer. Jak się stanie serwer publiczny, to napiszę pewnie pod filmikami. O co chodzi w Minecrafcie? Jak już mówiłem, o to, żeby przetrwać. Uprawa. Ja tu zetnę trochę. Na razie chyba budowli nie mamy, nie wiem. Dopiero weszłem na serwer. Są różne moby, jest piekło, no. Kto nie gra w Minecrafta, no. Właśnie, od tej wersji dodano takie, nie wiem jak to nazwać, no sadzonki melonów. Nie wiem jak to się nazywa <laughs> profesjonalnie, ale jakoś się nazywa.
Aha, tu trzeba 4 zostawić chyba. A nie wiem. I o co chodzi? No na razie jestem ja, Rastamolo. Może zrobimy, jak się oni zgodzą, odcinek taki wspólny z mojej perspektywy. Nie wiem, czy jeszcze marker tu gra, ale chyba nie, nie wiem. Chwila. Są chyba lagi. No. Oj, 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 tutaj nie mogę robić chlebka. Na pewno będą dalej z różnych map, tak jakby let's playe ze mną i Rastą, jak Rasta będzie chciał. I z tym markerem. No, w tym tygodniu nie nagraliśmy. Głównie, bo marker nie chciał, bodajże. Gdzie jest reszta ekipy? Nie wiem, jak stąd wyjść. Skoczę se do wody. Co jeszcze mogę o Minecrafcie powiedzieć? No, ta gra zabrała mi wiele czasu wolnego w wakacje. Ała. Normalnie gdyby nie ta gra, to w wakacje bym umarł z rodzicami. No i też mi pomogła w pracy, że tak powiem. <laughs> Co tutaj? Aha, to rośnie jakoś. Nie wiem, jak to rośnie. Musiałbym to przeczytać albo coś. Jakbyście chcieli jakichś informacji o Minecrafcie, no wątpię, żeby ktoś nie znał jakichś kanałów, które podają informacje. Wow, co to jest? Winda. Hehe. <laughs> Windę ktoś zrobił. <laughs> Dobre, dobre.
Ja się założę, że to Molo zrobił windę. No, Molo jest elektrykiem naszym na serwerze. Dużo tego tu. Jak? I oni są wszyscy na dole. Każą mi gdzieś iść z nimi. Otóż, co mi się najbardziej w Minecrafcie podoba? Znaczy ogólnie w Minecrafcie, bo jedna rzecz mi się nie podoba, to, że możemy stawiać, robić co chcemy. Nie ma żadnych ograniczeń, możemy robić wszystko, na co mamy ochotę dosłownie w Minecrafcie. No, słyszałem, że teraz nawet jest <laughs> możliwość rozmnażania tych owiec za pomocą tego albo krów, nie powiem wam. Słyszałem, zaraz wam powiem. Ale chyba świń, nie wiem teraz, chwila. <laughs> Muszę zobaczyć. Chodź tu. No jednak owiec. Co ona za mną będzie chodzić? Właśnie, co zrąbali w tej wersji? Słońce jest okrągłe takie. Są jakieś cykle księżyca, że... Nie wiem po prostu jak to nazwać, jakieś... Dowiedziałem się teraz od Rasty w tej wersji 1.9. Ja ten odcinek skończę. I jeśli wam się podobało, no to zachęcam do oceniania. Jeżeli nie, też możecie oceniać. Jezus, przepraszam.
A jeżeli chcecie więcej takich filmików, to subskrybujcie i oceniajcie. Jeśli macie pomysły na jakąś grę darmową, bo te, które ja mam na półce, to na pewno, no oprócz tego Pacmana, <laughs> to na pewno zrecenzuję w miarę swoich, więc tak, postanowiłem dawać oceny, więc zagrywalność ogólną Minecraft do mnie dostaje 9 na 10. Za grafikę, no za grafikę to ciężko Minecrafta określić, ale dostaje, no powiedzmy 5. No nie liczy się tylko grafika, ale musimy ocenić. Za... nie wiem jak to, ile dać mu. Za fabułę damy, no kurczę, no tu nie ma fabuły, no. Za fabułę musimy dać, no 0, no. No nie ma fabuły tu jednak. Znaczy, o, fabułę możemy zrobić sobie, ale no nie wiem, no. Po prostu tym razem to ominiemy. No i pomysł na grę, no to ja daję też 10, no w życiu nie widziałem takiej gry lepszej. To tak jak mówiłem, komentujcie. Jeżeli chcecie więcej filmików, też możecie subskrybować. Bardzo by mnie ucieszyło i komentowanie. To ja życzę miłego dnia. Widzimy się jutro.